A, Sajmon, co się stało? Mam długie ręce, ja się chyba powoli zmieniam w Mommy Long Legs.
Nie, ogarnij się, przecież przed chwilą Game Passa kupiłeś.
Jakiego Game Passa? Gdzie ty w ogóle jesteś?
No, za tobą chodzę, nie widzisz taki czerwony?
Co? Czy ty jesteś tym kwiatkiem strasznym? Nie no, co tu się dzieje w ogóle teraz?
Jerry, Game Passa kupiłeś, ogarnij się.
Dobra, weź mnie, zostaw w spokoju, co to teraz jest? Czemu tu leży Huggy Wuggy na ziemi? Nie mam pojęcia, ale zostawcie łapkę w górę, bo dzisiaj odnajdziemy wszystkie nowe postacie w Mommy Long Legs. I tutaj jest pierwsza, możemy sobie ją odebrać. I to jest Mommy Long Legs urodzinki. I ona chyba jest taka z baloników. Ale ty jesteś strasznym kwiatkiem w ogóle.
No Jerry, bo dostosowaliśmy się godzinka, czy będą straszne mory.
O, straszne morfy będą mówić. Dobra, szczerze to ja sam nie wiem, jakie morfy będą, ale wiem, że zostało dodane kompletnie nowe miejsce, do którego od razu sobie teraz pójdziemy. I ta nowa lokalizacja znajduje się dokładnie tutaj, czyli w stołówce. I tak jak widzicie, zostały tutaj dodane drzwi, do których możemy wejść, tylko, no właśnie.
Drzwi do piekarnika!
Jest jeszcze jeden problem, Sajmon, ponieważ potrzebujemy żółtą łapkę, której niestety nie mamy. No ale dobra, póki tu jesteśmy, to możemy jeszcze odpalić nasz radar, bo jestem ciekawy, czy niczego w kuchni czasami nie zapomnieliśmy. A w tej kuchni to jest w ogóle bardzo dużo morfów. Serio, w ostatnim odcinku to znaleźliśmy chyba, nie wiem, z 10 nowych, ale mój radar nic nie pokazuje, więc możemy pójść po żółtą łapkę i wchodzimy sobie wtedy do piekarnika z pizzą. Znowu jesteśmy na miejscu, tylko tym razem mam żółtą łapkę i możemy sobie otworzyć te drzwi. Sajmon, gdzie ty teraz jesteś? Przyjdziesz tutaj do mnie?
O, jestem już Jerry pewnie?
O, dobra, jesteś, chodź szybko, wskakuj do środka, musimy dojść na sam koniec. I mamy tutaj, uwaga, czemu to jest jakiś śmietnik?
Jakie wenty!
Ej, tu nie powinno być pizzy?
Jak to ładnie wygląda! Ej, Huggy Wuggy na Game Pass.
Huggy Wuggy, nie, to jest tylko Game Pass. Ej, tu coś leży, co to teraz jest? Mamy jakąś potkę ogromną, ciemną. Ej, dobra, ja sobie tą potkę muszę wypić. I za tą potkę dostaniemy Mommy Long Legs Venom, taką mega ciemną. No ale dobra, możemy tu wskoczyć gdzieś do góry? Chyba niestety nigdzie się nie da wejść, ale mamy zdobytego naszego pierwszego morfa, nie, to jest już drugi, więc idziemy teraz do kolejnego. A kolejny, no niestety nie znajduje się w tym miejscu, ale jest to miejsce nam bardzo potrzebne, ponieważ leży sobie tutaj taka właśnie różowa kaseta i tą kasetę musimy mieć, żeby właśnie zdobyć kolejnego. Jestem jeszcze ciekawy, czy jak wejdziemy tutaj do środka i odpalimy radar, no właśnie, czy będzie tutaj gdzieś jakiś kolejny morf?
Ciekawe, czy coś tu dodali, no?
No niestety mój radar nic nie wykrywa, więc zdobyliśmy chyba wszystko, co jest możliwe. Jedzenie rybce chyba też kiedyś daliśmy, tak mi się wydaje. A nie, czekaj, tu jest jakieś jedzenie dla rybki. Dobra, co się stanie, jeżeli damy jedzonko? Dobra, no właśnie, tak myślałem, że już mam tą postać, dlatego teraz pójdziemy włożyć tą kasetę do odpowiedniego miejsca. A to miejsce, o którym wam mówiłem, znajduje się na końcu tego korytarza. Sam już tutaj za nami biegnie i mamy telewizorek, do którego tą kasetę musimy sobie włożyć. Dlatego podchodzimy, stawiamy film i mamy tutaj Mommy Long Legs i to jest chyba PB. Nie wiem sobie, o co tutaj chodzi, ale to jest jakaś krótka prezentacja. Cześć. I co dalej? A, to wszystko, to jest koniec. I dostaliśmy Mommy Long Legs karton, czyli taką właśnie narysowaną z kreskówki. Tutaj raczej nic innego nie ma. No niestety mój radar nic tutaj nie pokazuje, a my tych morf mamy coraz więcej, dlatego lecimy teraz do kolejnego. Sajmon, no poczekałbyś na mnie, gdzie ty się tak śpieszysz?
O, Jerry, czekaj, testuj tą łapkę do kiedy no, o, przyciąga się!
No ale poczekaj, bo tu są morfy kolejne, no co on tam robi w ogóle?
Co?
Dobra, kolejny morf jest właśnie, zobacz, tutaj pod tym czymś, nieważne. Możemy sobie go po prostu odebrać i to jest Mommy Long Leg Bestia. A bestia była kiedyś takiej kreskówki w Cartoon Network chyba.
Jesteś!
Co, Sajmon, gdzie ty właśnie poszedłeś?
Nieważne, dobra, nieważne, co nie?
Dobra, ej, co ty, jak ty się tu pojawiłeś nagle? No chodź, tutaj na dole jest, tutaj sobie musisz dojść pod tymi schodkami.
Okej, dobra, dzięki, że nie wiem gdzie jest.
Dobra, to już, Jak nie wiesz, to jest tu w tym miejscu przecież.
<laughs>
Dobra, nie, ty trolujesz, dobra, Sajmon możesz po prostu tą postać kiedyś zdobył.
Nie ma tu Jerry.
I teraz tak, następna jest też naprawdę bardzo blisko nas. Musimy sobie pójść gdzieś na koniec tego korytarza. Jeżeli tutaj pójdziemy, dobra, tam się coś wyświetliło na tym radarze, coś co już miałem. To tutaj jest ukryte przejście w ścianie, widzisz to w ogóle?
A no pewnie, czyli tutaj. O kurde.
A, dobra, widziałeś to jednak i mamy tutaj Shazam, czyli taką postać, która kiedyś leciała w kinach. No dobra, ale nieważne, w ogóle to możemy sobie sprawdzić teraz te wszystkie nawet nasze postacie, które zdobyliśmy. Wow, ale to dziwnie wygląda, jak zmieni się w Mommy Long Legs połączoną z Venomem, a Sajmon jest z kreskówki, taką Mommy Long Legs strasznie dziwną.
O, ej, czy ta kratkówka mnie do tyłu cały czas ciągle teleportuje, albo to zamiana w coś.
Jak do tyłu? Co teraz? Ej, ale w Shazamość teraz zmienić. On jest strasznie wysoki z tego, co widzę, i bardzo umieśniony. Ale słuchajcie, teraz znajdziemy chyba najdziwniejszą postać, jakie to jest możliwe, bo znajdziemy Mommy Long Legs połączoną razem z Piggy. Serio, coś tak dziwnego też nie widzieliście. Dlatego zaraz wam pokażę, gdzie to jest. Chodź, Sajmon, szybko, musimy sobie wejść do tych drzwi, do środka. I mamy tutaj, właśnie, co my tutaj mamy? Odpalamy nasz radarek. Na radarze niestety nic nam nie pokazuje, ale ta Piggy powinna być...
Ej.
Ej, no nie uderzaj mnie, czekaj, musimy wejść tutaj do środka. I to jest właśnie w tym miejscu Mommy Long Legs Piggy.
A, Jerry, wiesz co? Wiesz, jak zrobić za darmo radar?
Co? Czekaj, poczekaj, poczekaj. Znaczy to nie jest Piggy, tylko to jest Peppa Pig, tak chciałem powiedzieć, że to jest Mommy Long Legs połączona z Peppą Pig.
Wiesz?
O to mi dokładnie chodziło. Od razu sobie się w nią zmienimy teraz. I ona wygląda dokładnie w taki sposób. Ej, strasznie wysoka i strasznie straszna. Serio, zobacz Sajmon, jak to wygląda w ogóle.
A Jerry, szukaj więcej!
A, co ty robisz? Waliłeś mnie na ziemię właśnie. Dobra, idziemy do kolejnych morfów. Kolejny morf, który wam pokażę, jest chyba najtrudniejszym morfem do zdobycia w tej grze. Tylko najpierw w ogóle podniesiemy sobie tego, bo tego nawet nie miałem. To jest jakiś William, nie wiem, kim on jest.
Biorę go!
Tak, weź go sobie, Sajmon, oczywiście, że tak. I musimy sobie wejść do tego miejsca, więc otwieramy to, wchodzimy do środka i to, co teraz zobaczycie, jest naprawdę niesamowicie tajne. Tylko najpierw musimy sobie dojść na sam koniec tego korytarza. I jeżeli już tutaj dojdziemy, to musimy sobie otworzyć to przejście, które jest tutaj u góry. Sajmon, gdzie ty jesteś? Idziesz tutaj do mnie?
Jerry, biegnie, no jestem.
Dobra, dawaj szybko, szybko, otwieraj sobie teraz to przejście u góry i musimy wejść do środka tego kolejnego korytarza.
Mhm.
Jeżeli dojdziemy na sam koniec, zobaczcie coś naprawdę bardzo tajnego, ja już stąd to widzę. I gdzie my teraz wchodzimy? Co to jest za miejsce? Ej, jak ja mam zdobyć tamtego morfa? Co to jest w ogóle? Widzisz to?
A, czyli tak, o, jestem.
Nie, dobra, nie mogę. Dobra, Sajmon to jest normalnie jakiś haker, my sobie... Tu jest w ogóle jeszcze jeden kolejny, ile tego wszystkiego tutaj jest. Ja to wszystko zaraz zdobędę.
Dobra, Jerry, chodź tu, Jerry, znalazłem, patrz, to trzeba łaparzyć.
Łapkę trzeba przyłożyć, dobra, wiesz co, ale ta łapka jest nam potrzebna do czego innego, bo jeżeli ja tą łapkę przyłożę, cyk, to otwierają nam się teraz te drzwi.
Mhm, patrz, to niebieskie.
Te bardzo tajne drzwi, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo tajne drzwi. Ale dobra, chyba mi zniknęły niestety. Najpierw może wejdźmy sobie teraz tutaj, a nie, tu się nie da wejść. To jak ja mam tego morfa zdobyć? Ja wam pokażę, jak tam wejść bez wydawania żadnych robuxów. Po prostu zmieńcie się w jakąś postać, która dosyć szybko biega. Wskoczcie tutaj i klikajcie E. O, udało nam się. To jest Mommy Long Legs dziecko, czyli pewnie jakaś malutka Mommy Long Legs. I teraz, skoro zmieniliśmy się już jakąś postać, to możemy sobie tutaj oczywiście jeszcze do góry wskoczyć. I jeżeli tutaj wskoczymy, to sobie też podbiegamy, zbieramy sobie następną i to jest Mommy Long Legs zombie, więc no, sami widzicie, te postacie wyglądają dosyć strasznie. My się teraz jeszcze odmienimy z powrotem w naszą zwykłą postać i jeszcze raz otworzymy sobie teraz te drzwi, tym u góry, strzelacie sobie łapką, wchodzimy tutaj do środka i jesteśmy teraz w bardzo tajnym pomieszczeniu. Sajmon, chodź szybko tutaj do mnie i skoro jesteśmy już tutaj w środku, to pierwszy morf znajduje się, znaczy on chyba powinien być w tym miejscu, tak mi się wydaje. Wcześniej tutaj był, teraz go nie ma, więc może gdzieś indziej, zaraz sobie to na pewno sprawdzimy. Może na przykład gdzieś na końcu tego korytarza, ej, wow, ej, tu są jakieś drzwi teraz, dobra, co to teraz jest, możemy to zebrać? Mommy Long Legs Anioł, zdobyliśmy anioła Mommy Long Legs. No a następny znajduje się w kolejnym pokoju i mamy tutaj taką kartę SCP. Jeżeli to podniesiemy, dostajemy Mommy Long Legs SCP, co jest naprawdę w sumie, nie wiem, ona jakaś cała biała taka jest, nie wiem w sumie, o co z tym chodzi, ale to są wszystkie morfy, które możecie tutaj znaleźć. Albo nie, to jednak jeszcze nie są wszystkie. Jeżeli wejdziemy do tego pokoju i tutaj, w tym kącie, przejdziemy za ścianę, to mamy totalnie ukryty pokój.
Ej, spadłem.
Widziałeś to, Sajmon? I tam na końcu jest jakiś morf.
Ej, szczerze...
No właśnie, ja też tego nie widziałem. Czekaj, co musimy tu zrobić?
O, czekaj, czy ja może skakuję tym razem? Let's go, nie!
Ej, dobra, nie, ja muszę wskoczyć tutaj, cyk, teraz muszę tu. O kurde, ej, to może być dosyć trudne. No ale dobra, tym razem na szczęście daliśmy radę, odbieramy to i mamy Huggy Wuggy. Co to był? To był jakiś Sonic czy coś? Jeszcze raz musimy pójść do jednego bardzo ważnego miejsca, czyli tutaj właśnie do tego. Klikamy sobie żółtą łapkę, tutaj też klikamy sobie żółtą łapkę. Jest tam potrzebna fioletowa kaseta, ponieważ kiedyś wam już pokazałem, że ona jest właśnie w tym miejscu, jeżeli zejdziemy sobie tutaj na dół. Teraz musimy się stąd jeszcze wydostać, więc Simonku, czekaj, weź...
Mhm, czyli znowu chcesz mi... Dobra, masz.
Tak, weź sobie stań tutaj, czekaj, troszkę bardziej w prawo musisz. Ale moje prawo, no chodź tutaj, tu bardziej.
Dobra, czekaj, gdzie? Okej, dobra, to prawo po środku.
O, dobra, czekaj. I musimy, no co ty robisz w ogóle? O, dobra, dasz radę? Nie, dobra, wiesz co?
Dawaj, Jerry, ej, ja wychodzę zaraz, dawaj, dawaj, dawaj!
No ja mam stąd wyjść! No wreszcie mi się udało. Dobra, Sajmon, ty wiesz, co masz zrobić, co nie? Okej, to weź wystrzel tą swoją łapkę. My sobie teraz pójdziemy szybko, zanieść tą kasetę. I tak, wiem, że już wam kiedyś to pokazywałem, ale pokazałem wam to ogólnie w troszeczkę zły sposób. Z takiego powodu, że nie odebrałem tego morfa, mimo to, że mieliśmy tą kasetę. Sajmon, czy ty wiesz, gdzie iść w ogóle?
Jerry, łapka mi się popsuła!
No nie, dobra, to wiecie co, szybko na niego poczekam i zaraz tam pójdziemy. Sajmon już tutaj za nami idzie, a my musimy dojść na sam koniec tego korytarza, otworzyć sobie te drzwi i podejść do tego telewizorka. Jeżeli teraz włożymy sobie tutaj kasetę, to odpala nam się, no właśnie, takie krótkie wideo. Zobaczmy, kto puka do drzwi. Jeżeli na niego klikniecie, to dostajemy Daddy Long Legs. Właśnie, dobra, to jest troszkę straszne, ale to już mniejsza. I ja zapomniałem go wcześniej odebrać, rozumiecie to, bo na niego trzeba było kliknąć, a ja tego nie zrobiłem. I teraz możemy sobie zobaczyć, jak on wygląda. I to jest właśnie zgliczowany Daddy Long Legs. Jak jeździmy, to mu to oko tak jakoś tutaj jeszcze dziwnie lata. No ale tak, to jest właśnie on. Jeszcze klikniemy sobie tutaj, bo kiedyś kliknąłem na złą planetę i musimy sobie chyba kliknąć na tą, tak mi się wydaje. Jeżeli wystrzelę sobie rakietę, to za chwilkę powinien dostać jakiegoś kolejnego morfa. W tego się jeszcze odmienię, bo jestem ciekawy, czy tutaj czegoś nie ominęliśmy. Ale mój radar... O, właśnie dostaliśmy astronautę Daddy Long Legs. Ale skoro mój radar niestety już nic nie pokazuje, to w tym odcinku to było na tyle. Mam nadzieję, że zdobyliście dużo fajnych, nowych, ciekawych morfów. Czemu tu masz jedzenie, Sajmon?
Wiesz co, Jerry, bo ja po prostu lubię bardzo jeść, nara.
A, lubisz jeść. Dobra, to narka, Simonek, a ja się żegnam z wami i do kolejnych odcineczków.
Ej!
Narka wszystkim!